Fomei Series dwieście trzydzieści PhotoMatt to głęboko matowy papier fotograficzny do suchych minilabów atramentowych, takich jak Epson, Fujifilm czy Noritsu. Papier ten występuje w rolkach o różnych szerokościach. Dostępne formaty i ceny znajdziesz w opisie strony poniżej. Głęboko matowa powierzchnia tego papieru umożliwia uzyskanie wysokich nasyceń, bardzo precyzyjne odwzorowanie szczegółowości, świetnie odwzorowuje kolory skóry, a przy czym nie pozostawia zupełnie odblasków. Przypomina papier artystyczny typu fine art. Wszystkie papiery Fomei, Fomei Collection, Fomei Jet, Fomei Lapis Series dwieście trzydzieści produkowane są w najlepszych fabrykach papieru fotograficznego. Najprościej wybrać swój ulubiony papier, trzymając go w ręku, mając go przed sobą. Dlatego udostępniliśmy zestawy testowe, sample packi i próbniki. Żeby uzyskać najwyższą jakość na swoich wydrukach, pobierz bezpłatny profil I C C. Jeśli ten materiał pomógł Ci w jakiś sposób, koniecznie daj łapkę w górę, udostępnij, zasubskrybuj kanał lub zapisz się do naszego newslettera, aby otrzymywać najnowsze informacje na temat drukowania zdjęć oraz papierów Fomei.